Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus był już blisko Jerozolimy i zobaczył miasto, zaczął płakać nad nim. Powiedział wtedy: O gdybyś tak ty poznało w tym dniu, co służy pokojowi. Niestety zakryte jest dla twoich oczu. Przyjdą na ciebie dni, twoi wrogowie staną przy tobie obozem, otoczą cię i zaatakują ze wszystkich stron. Zniszczą doszczętnie ciebie i twoje dzieci w tobie. Nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, bo nie poznałoś czasu nawiedzenia swojego. Oczywiście Pan Jezus, mówiąc te słowa i płacząc nad Jerozolimą, mówi się, że mężczyźni nie płaczą. Pan Jezus raczej był mężczyzną. To nie jest żaden wstyd płakać. Pan Jezus nie wstydził się płakać. Pan Jezus płakał z powodu tego, co wydarzyło się, jeśli dobrze pamiętam, w sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy cesarz Tytus, cesarz rzymski, w odpowiedzi na bunt, kolejne powstanie żydowskie, po prostu zburzył Jerozolimę, zrównał ją z ziemią. To było coś okropnego tam, z tego, co kiedyś przeczytałem, opis historyczny tamtych wydarzeń i podobno, tak jak zapamiętałem, to tam Izraelici się jakoś bardzo zaciekle bronili i panował straszny głód. Coś, to było coś podobnego jak oblężenie Leningradu w czasie drugiej wojny światowej. W każdym razie strasznie ludność cywilna cierpiała, dzieci umierały z głodu. Nawet dochodziło do aktów kanibalizmu. Było coś okropnego.
I yy, myślę, że czasami ta historia i te słowa dzisiaj, yy, które Pan Jezus wypowiada, bywają rozumiane w ten sposób, że yy, Żydzi zostali ukarani yy, za to, że nie przyjęli Pana Jezusa, że się nie nawrócili, że tylko niektórzy, garstka, nie, można powiedzieć, się nawróciła. I rzeczywiście w Biblii Tysiąclecia jest tak przetłumaczone, jakby tak, no w taki sposób sugerujący, że to była kara, bo w Biblii Tysiąclecia jest powiedziane, że nie zostawi, nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu za to, że nie poznałaś Jerozolimo czasu nawiedzenia swojego. Natomiast to tłumaczenie w Biblii Pierwszego Kościoła, które, którą się posługuje, jest, no bardziej oddaje tekst oryginalny, a tu jest, przypomnę, powiedziane: nie zostawiam w tobie kamienia na kamieniu, bo nie poznałoś czasu nawiedzenia swojego. Bo, po prostu bo. I ja rzeczywiście jestem przekonany, wręcz ja jestem pewny, że gdyby wszyscy, czy większość Izraelitów, zwłaszcza przywódcy, właśnie kapłani, ci przywódcy duchowi, uwierzyli w Pana Jezusa, uwierzyli w to, że On jest Mesjaszem, to do tej wojny, do tego, do tej inwazji właśnie Rzymian na Jerozolimę w sześćdziesiątym czwartym roku by nie doszło. Losy tego narodu potoczyłyby się zupełnie inaczej. Nie, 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 nie wiem, nie umiem powiedzieć jak, nie? Ale, ale jestem przekonany, że no po prostu nie doszłoby tam do tego powstania kolejnego. Yy, tak, no po prostu chyba ta radość ze znalezienia Mesjasza i z odkrycia, że Mesjasz nie jest królem doczesnym, królem, którego królestwo pochodzi z tego świata, takim ziemskim królem. Gdyby Izraelici w to uwierzyli, odrzuciliby wtedy tych królów ziemskich, przywódców takich politycznych na rzecz właśnie Pana Jezusa, no to losy tego narodu potoczyłyby się zupełnie inaczej. Oczywiście Nie chcę powiedzieć, bo tak sobie teraz myślę, że, że to, co mówię, mogłoby zabrzmieć w czyichś uszach w taki sposób, jakby wszelkie walki narodowo-wyzwoleńcze były, były błędem. Nie, na pewno nie. Tutaj mówimy o tej konkretnej sytuacji. O narodzie wybranym, o Izraelitach, o tamtej sytuacji, o tym, co było właśnie te dwa tysiące lat temu wtedy. Na pewno Pan Jezus absolutnie nigdzie, w żaden sposób i na pewno nie słowami dzisiejszej Ewangelii też nie potępia takich narodowo-wyzwoleńczych powstań, które też, no właśnie, my Polacy podejmowaliśmy wiele razy. Czasem nieskutecznie, potem znowu skutecznie i często właśnie kosztem bardzo wielu ofiar, wielkiego cierpienia. Na pewno Pan Jezus nie chce powiedzieć, że to jest coś złego. Tu chodziło o to, że Pan Jezus po prostu płacze nad tym, że akurat oni, ich los potoczyłby się inaczej, gdyby w Niego uwierzyli. Tak sobie też myślę, że bo dobrze pamiętam, jestem z tego pokolenia, które, które dobrze zna wydarzenia sierpnia osiemdziesiątego roku, że owszem, stan wojenny, który wydarzył się trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, przyniósł też sporo ofiar. Takich udokumentowanych to jest przynajmniej sto kilkadziesiąt, ale de facto pewnie było, było tych ofiar dużo, było dużo więcej. Ale, ale ta rewolucja, ta walka o wolność, o godność, o szacunek dla zwykłego obywatela, dla robotnika, dla rolnika, która się zaczęła w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ponieważ ona była realizowana w takim bardzo głębokim, mocnym klimacie wiary. Właśnie w takim dużym, no na pewno nie stuprocentowym, pełnym, ale mocnym zjednoczeniu z Bogiem. <clears throat> Właśnie dzięki temu nie, nie było tyle ofiar, nie było to takie straszne, jak bywają właśnie czasem takie narodowo-wyzwoleńcze różne zrywy.
Tak, ale znów, no nie chcę powiedzieć, że, że te zrywy, jak na przykład Powstanie Warszawskie, że było czymś, czymś złym, było jakimś błędem. Nie chcę, nie chcę takiej tezy tutaj formułować. Chcę tylko powiedzieć właśnie o tym, że warto pójść za Panem Jezusem, bo Pan Jezus płacze dziś, w tej dzisiejszej Ewangelii, płacze, że ludzie za Nim nie poszli. Widząc, jakie by z tego płynęły dla nich korzyści. Zawsze, zawsze płynęłyby korzyści, yy, będą płynąć korzyści z pójścia za Panem Jezusem, z wsłuchania się w Jego nauczanie, z przyjęcia Jego nauczania, z przyjęcia Jego, poddania się Jemu, z takiego pójścia za Nim. Zawsze z tego będą korzyści. Tak, to nie znaczy, że nigdy właśnie nie spotka nas nic złego. Żadna wojna, żadna krzywda. Nie, wręcz przeciwnie, znaczy przeciwnie, znaczy nie, też nie przeciwnie. No też, bo Pan Jezus w innym miejscu mówi też, nie, że, że zapowiada, że ci, którzy za Nim pójdą, będą prześladowani. Ale, ale jednak y, zawsze pójście za Panem Jezusem y, owocuje w naszym życiu y, dobrem, y, tak ogólnie powiem, dobrem właśnie, y, którego no nie jesteśmy w stanie osiągnąć, pozyskać jakby nigdzie indziej, u nikogo innego. Dlatego Pan Jezus płacze. Płakał wtedy i płacze dzisiaj nad każdym, kto nie rozpoznaje w nim Boga, a przede wszystkim tego, kto ich niesamowicie kocha. Tak. Bo tego nie rozpoznali mieszkańcy Jerozolimy. Tego, jak bardzo Bóg ich kocha. Jezus tyle zrobił, żeby to rozpoznali. I potem wielu to rozpoznało. Pamiętamy, w Dziejach Apostolskich jest opisane, jak apostołowie po Pięćdziesiątnicy, po zesłaniu Ducha Świętego zaczęli przemawiać. To wielu, wielu wtedy mieszkańców Jerozolimy, ale znów stanowczo za mało. Ale wielu wtedy uwierzyło w miłość Boga. Tak, i przyłączyli się do apostołów. Tyle, że znów było to ciągle mało, mało.
Więc właśnie nad tym Pan Jezus płacze. Nad tym, że On tak bardzo nas kocha, a my tak mało tą Jego miłością się przejmujemy. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.